Siemaneczko. Kolejne zlecenie dobiegło końca. Tutaj mamy skrzynkę. Ona jest ogólnie wgłębiona, będą tutaj płytki, więc nie będziemy zaprawiać tych dziur. Taka ciekawostka. Jak widać, budowa posprzątana. Wczoraj był taki temat na grupie tynkarzy odnośnie parapetów, ile liczą to tamto. Ja osobiście nie policzyłem nic, parapety były zamontowane, tylko je obrobiliśmy. Jak zwykle okna ościeżnice nie są do kąta, są pod minimalnym kątem rozwartym. Wszystko ładnie. Inwestorom się podoba, nam też. Budowa posprzątana. Łazienka standardowo w szaraku, wszystko na ostro. Dwa najważniejsze kąty wyprowadzone, więc tutaj też się wszystko zgadza. Tu mieliśmy taki myk. Miały być płytki, jednak będzie pralnia malowana bez żadnych płytek, jedynie na podłodze, i obrobiliśmy po prostu pod deskę narożniki. Parapeciki zrobione wszędzie. Tutaj przyjdzie gładź, ładnie się wyrówna. Gniazdka, tak jak mówiłem, wszystkie były poobsadzone przez elektryka. Czy są jakieś plusy i minusy obstawiania, raczej tynkowania po parapetach? Wiadomo, zabezpieczenie to jest jedno, a drugie, nawet jeżeli przełamiesz minimalnie ścianę po narożnikach, wtedy i tak nikt nie będzie w stanie ci móc zarzucić, że coś jest krzywo, tak? Mimo wszystko bierzesz poziomicą po przekątnej i musi wyjść ładnie liniami. Pozdrawiam, pyk.